Po raz dziewiąty odbył się memoriał kapitana Adama Byczka. O zwycięstwo walczyło dokładnie 20 drużyn strażackich. Od 4 lat najlepsi byli strażacy z OSP Jankowice. W tym roku puchar trafił jednak w inne ręce. Dokładnie 20 drużyn pożarniczych z Rybnika i z powiatu rybnickiego walczyło o zwycięstwo.
Wszyscy przygotowani, wytrenowani.
Memoriał kapitana Adama Byczka to największe i najważniejsze zawody sportowo-pożarnicze w regionie. Zawodnicy startowali w trzech kategoriach samochodów lekkich, średnich oraz ciężkich.
Uczymy się przede wszystkim zgrania zespołu, co jest na samochodzie, czyli kierowca, dowódca i czterech strażaków działamy razem. Tworzymy do akcji, jak jedziemy, to tworzymy jedną całość. Nie ma jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Grupa to jest podstawa, bez tego nie ma opcji, żeby coś działało.
Przede wszystkim takie zawody to jest dla nas, dla strażaków, sprawdzenie swoich dotychczasowych umiejętności oraz zgranie całego zespołu, całej drużyny, żeby całość założenia wykonać jak najbardziej sprawnie.
Sprawnie, szybko i precyzyjnie w zawodach jak podczas akcji. Liczy się każda sekunda.
Te zawody akurat nam pomagają w akcjach, gdyż no, jest tu jakieś rozwinięcie, jest tu jakaś rywalizacja między drużynami, natomiast ale jest jakieś rozwinięcie i współpraca między po prostu rotą pierwszą, rotą drugą, kierowcą i rozdzielaczowym, po prostu w jaki sposób pomóc sobie. Chyba tyle. No.
Tylko tyle i aż tyle. Dziewiąty memoriał kapitana Byczka wygrała OSP Żytna, a to oznacza, że kolejne zawody odbędą się właśnie w Żytnej.